Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Pan Tester, a dzisiaj nie będę recenzować produktu, testować ani żadnego poradnika. Ale dzisiaj rozpakujemy paczkę, którą dzisiaj otrzymałem. W poprzednim odcinku mówiłem o tym, że będę się starać, starał pisać do różnych firm o przesłanie produktów na testy. Okazało się, że odezwała się firma T P-Link i zaproponowali mi do przetestowania dwa produkty i miałem wybrać jeden z nich. Odpisałem im, czy mogliby przesłać obydwa produkty. Zgodzili się i jest to cała paczka. Zaraz Wam pokażę.
No dobra.
Teraz Wam pokazuję. To jest taka duża paczuszka. Także widzicie, no powiem, że jeszcze spora. Nie wiem, czy to kwestia tylko typu, że po prostu tam dużo y, bąbelek dali, czy po prostu tak dobrze zabezpieczyli, ale zaraz zobaczymy, y, co tam przesłali. No słuchajcie, moi drodzy, miałem wcześniej, tak zastanawiałem się, czy robić taki odcinek y, rozpakowywaniem, ale tak pomyślałem, że zrobię. Także zobaczymy, co tam przesłali. Jeszcze tylko zobaczę jedną rzecz, jest ok. Otwieramy paczuszkę. Zobaczymy, co tam przesłali. Ja powiem Wam szczerze, że wiem, co tam już mi przesłali do testów, ale nie będę Wam mówił, tylko Wam pokażę. Też jestem ciekaw, jak to, jak to jest. Dobra, ok. No, tu mamy pianki. Jest, oczywiście. Mamy pierwszy produkt, mianowicie z firmy Mercusys. To znaczy, to jest T P-Link, ale to jest seria Mercusys. Wzmacniacz syg-, znaczy sygnału Wi-Fi. Model, zaraz Wam powiem, bo tutaj nie pamiętam. To jest M E siedemdziesiąt X. To jest taki wzmacniacz sygnału Wi-Fi. Jeżeli na przykład mamy w domu słaby zasięg, to możemy sobie takie zwiększyć. No i teraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy. O, oczywiście jeszcze mamy taki router. To jest Mercusys, też model, troszeczkę już tutaj widzę, no bardzo duże opakowanie i to jest M R osiemdziesiąt X. I też będę taki ten produkt yy, otestować. Tak moim zdaniem, tak myślę, że żeby po prostu yy, czy nie zrobić osobnego odcinka osobno na temat yy, tego produktu i osobno tego. No zobaczymy, jak tam będzie sytuacja, także mam czas dwa tygodnie na te przetestowanie, także dziękuję bardzo, że T P Link mi to przesłał i bardzo się cieszę z tego powodu. Mam nadzieję, że testy wypadną fajnie. Oczywiście tak się zastanawiam, czy też nie porównać tego routera, który mam tutaj na pudełek ten tutaj na pudełu, pudełku, czy nie porównać właśnie mojego routera, który mam tutaj też na biurku. To jest model, który ja mam, to jest e, chyba A R dwanaście G, jeżeli się nie mylę. E, to jest taki zwykły router, który on ma tam chyba dwa gigaherca, dwa przecinek cztery gigaherca i pięć gigaherców. E, ale to taki był taki jeden najtańszy kupiony po to, żeby tam e, e, mieć tam połączenia Wi-Fi tutaj w domu. Także dziękuję bardzo za dzisiejszy taki krótki odcinek. Za tydzień zapraszam Was na właśnie te testy. Zobaczymy, czy ten przetestuję, czy ten, ale na pewno te dwa produkty pokażę dla Was. Trzymajcie się, cześć.